Cześć, tu Mamik, zapraszam na Wiek Cudów. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. A więc grę mamy przygotowaną na dwie osoby, mamy trzy monumenty, czyli zawsze jest jeden więcej. Jak będziemy grali w piątkę, no to mamy ich sześć. Zawsze jest ten niebieski, tamte sobie losujemy po prostu. Nasza planszetka wygląda w ten sposób, że sobie ustawiamy sobie tę naszą energię. Tutaj mamy podpowiadajkę, jak to ma wyglądać symbolami. Tak, mamy cztery symbole. Jeden symbol jest nasz unikatowy, a resztę mamy takie same. Te symbole coś będą robić, jak będą nam wracać. Tu do puli dajemy jeden żetonik, gracz rozpoczynający i możemy zacząć. Nasze ludki stawiamy w tych tutaj kółkach, tam gdzie są monumenty. I w naszej turze mamy dwie opcje. Albo wykonujemy turę akcji, czyli tutaj będziemy się działo, albo robimy fazę rozwinięcia, czyli będziemy wsuwać tą jedną nieaktywną, tak? Powiedzmy, że pokażę Wam, jak wygląda tura rozwinięcia. A więc tura rozwinięcia wygląda tak, że bierzemy sobie jedną z tych naszych nieaktywnych, wsuwamy, tak? Ostatnia odpada, jeśli byśmy tam mieli kosteczki, to niestety one też odpadną. Teraz tu wkładamy sobie jeden z tych naszych żetoników i to odkładamy. Zawsze te żetony tą złotą stroną będą do góry, tak? Teraz jeśli mamy tutaj taki żetonik, jeśli byśmy mieli żetonik zdobyty, które się zdobywa, to jeśli one się połączą, pasują, będą nam się kombowały akcje, tak? Będziemy mieli dodatkowe akcje w tej turze rozwinięcia. Jeśli mamy naładowaną energię, tak? Możemy sobie drugi kafelek wsunąć tak samo. Do tych kafelków, co wsunęliśmy, możemy sobie dołożyć te nasze, musimy dołożyć nasze kosteczki, ale tylko do tych, co wsunęliśmy. I tak by praktycznie wyglądała pierwsza z opcji, czyli faza rozwinięcia. Faza akcji wygląda w ten sposób, że wykonujemy ją z tych dolnych tutaj naszych żetoników i robimy ją tak długo, jak chcemy, tak? Czyli jeśli będę chciał, to mogę wykorzystać jeden tylko taki kafelek, a mogę wykorzystać ich 5, czyli ten komplet. Później w dalszych fazach gry będziemy mogli mieć podwójne, tak, że te akcje będą nam się zwiększać. I co tutaj mamy za akcję? Ta i ta akcja są takie same. Tutaj nam mówi, że możemy wyrzucić na planszę, czyli tutaj kafelek z tego miejsca albo tego miejsca, tak? Czyli jeśli bym użył tej akcji, tu mam, że mogę jeden raz to zrobić, jak sobie ulepszymy, będziemy mogli je ciut więcej je zrobić. Czyli wyrzucam sobie ten kafelek, czyli aktywuję ten albo ten. Powiedzmy, że chcę tego aktywować. Biorę sobie z góry i wyrzucam go na planszę, tak? Teraz gdzie go wyrzucam? Wyrzucam sobie go albo na jakiś tutaj monument, tak, żeby go zbudować, albo na te cele, które tutaj będziemy sobie zdobywać, tak? Czyli on sobie będzie tu zostawał, tu później będziemy mnożyć 2 punkty za każdy kafel, który jest tutaj. Tak, jeśli bym poszedł tutaj, bym dostał 5 punktów, ale powiedzmy, że on sobie tutaj zostanie. Mógłbym go jeszcze tutaj wyrzucić w to miejsce, żeby później mieć na zakupy. I to by była praktycznie cała akcja z tego kafelka. Tutaj mamy jeszcze opcję albo, czyli zamiast tego wszystkiego mógłbym naładować sobie ten kafelek, który, jak wspominałem, jest potrzebny tutaj do ładowania, że te dwa od razu mógłbym załadować. Ten kafel pozwala nam po pierwsze, jeśli tu oczywiście go bym odrzucił, naładować, przemienić sobie nasze tutaj te kosteczki, tak, gdzie nam pasuje lepiej. Dwa razy to mógłbym zrobić, albo mógłbym zakupić sobie jakiś kafelek stąd za tą cenę, tak, czyli za jednego kafelka, jakiego tu mam, mógłbym sobie zakupić. Tutaj mamy cenę, tak, czyli pierwszy jest za 1, później 2, 3, tak, i mógłbym sobie zakupić. Mógłbym zrobić to też dwa razy, ale jeśli ja bym tutaj sobie zakupił tego pierwszego, to każdy gracz, który ma tu żeton, może sobie dołożyć sobie żetonik tak samo, tak, czyli ta akcja by tak działała. Teraz ta akcja działa tak samo jak ta, czyli, ale tylko nie ma albo, tak jak tu. Stąd wyrzucamy z tego miejsca albo z tego miejsca. Tak. To jest joker, czyli powtarza te wszystkie co tu. A ta akcja pozwala nam poruszać się naszym ludkiem, tak? Czyli będziemy się poruszać naszym pionkiem. Zasada poruszania jest taka, że zawsze idziemy tam, gdzie on patrzy, tak? Czyli w tym momencie nie mógłbym się cofnąć. I jeśli nam się zablokuje droga, musimy się cofnąć, wtedy jest jedyna opcja do cofnięcia. Jeśli staniemy na moście, będziemy mogli wykonać tą akcję, która tu jest, tak? Z tych mostów, te mosty będą nam się uzupełniać z naszej planszetki. I też ważne, że ten ludek będzie tak sobie chodził i on będzie należał do jakichś tu regionów, tak? Ponieważ druga opcja jest taka, że będziemy sobie tu ładować nasze kafelki, tak? Czyli mamy jeden ruch na torze tym albo na torze filarów, tak? Czyli jeśli tak sobie będzie szło do góry, do góry, do góry, jeśli dojdzie, mamy jedną opcję: dorzucić kafelek do tego miejsca, bądź dorzucić kafelek do tego miejsca, tak? To tak będzie wyglądać. Te kafelki już tam sobie będą zostawać do końca gry, chyba że w jakiś sposób je pozyskamy z powrotem. Jeśli ten smoczek by był w tym miejscu, to nie mógłbym oczywiście tutaj dołożyć, tylko bym był związany z tą tutaj, z tym monumentem i z tym filarem, tak? Tak to by działało w ten sposób, że sobie będziemy tutaj to wszystko wrzucać.
Z tego kafelka, tak? Te kafelki oczywiście sobie ulepszamy, że one będą szybciej, wolniej działały, ale to tak mniej więcej wygląda, tak? Teraz jeśli chodzi o zbudowanie monumentu, czyli to, co jest najważniejsze, powiedzmy, że to by było tak. Teraz opcja budowania, czyli powiedzmy, żebym sobie zrobił tę akcję, czyli mogę wyrzucić stąd albo stąd, wyrzucam sobie stąd i tutaj ona ląduje na tym polu, tak? Czyli zakończyliśmy monument. Teraz jeśli ja bym spausował, na koniec mojej tury będziemy rozpatrywać akcje z monumentów, które są już zakończone, tak? Na końcu będzie oczywiście ten gracz, który to zakończył, rozpatrywał. W tym momencie ten gościu by miał pierwszą opcję do decyzji i teraz ma tak: albo pozyskuje to, co tu jest, czyli dwa kafle danego koloru by pozyskał ze swojej tutaj puli do swojej, bądź robi akcję z tego kafelka, tak? Tutaj mamy akcję, może ściągnąć te nasze ulepszenia, bądź sobie coś tam podmienić, ale ma dwie opcje. I ostatnią opcją, jaką jest, to jest oczywiście wykorzystanie tego kafelka z przedstawionym symbolem. Może oczywiście to odłożyć, ale to się nie opłaca, każdy będzie to wykorzystywał. Mamy tutaj trzy rodzaje. Kompas pozwala nam przełożyć ten kafelek w to miejsce, bądź przełożyć ten kafelek w osiągnięcie, jeśli nas stać, bądź sobie przełożyć na inną, tutaj na inne miejsce monumentu, co może się zdarzyć, że zrobi się tak, że ten kafelek się na przykład monument załaduje i będzie też do rozpatrywania. Później, jak wszyscy to zrobili, jest moja tura, oczywiście ja robię to samo. Mam dwa, jeden był na stojąco, czyli tak, rozpatruję sobie, biorę albo te żetony, albo to za jedną naszą moją kosteczkę. Rozpatruję, co tutaj mamy. Mamy magnes. Magnes pozwala mi przełożyć to w jakieś moje miejsce tutaj i sobie aktywować później w mojej turze jeszcze raz. Tak. A jeśli bym użył róży, ta róża mi pozwala poruszać się tym ludkiem, no albo na tym torze oczywiście. Ale mogę wykorzystać tylko jeden, ten co jest stał, on zostaje związany, czyli idzie tutaj, tak. Jeśli mam jako pierwszy dwa żetony, biorę sobie ten żetonek, który mi się przyda do późniejszej fazy. No i oczywiście budujemy monument, tak, z jedynką. Tutaj mamy też pokazane, gdzie są jedynki, czyli on przychodził w ten sposób, tak. Ostatnia opcja, jaka tu jest, czyli ten symbol, to jest joker, możemy go gdzie chcemy położyć, ale jeśli sobie odsłonimy naszą tutaj pasywkę, tu mamy pasywkę, ona będzie coś tutaj aktywowała, jeśli będziemy używać tej naszej kości jokera. Te stąd będą sobie szły oczywiście na mosty, tak, będziemy mieli dodatkowe bonusy, ale tak by to wszystko mniej więcej wyglądało. Tak sobie jedziemy, aż się zbudują wszystkie części monumentu. Tu jeśli jeszcze odblokujemy dwa, będziemy sobie odświeżać tą energię, będziemy dostawać też punkty.
No i jeśli wszystko sobie zbudowaliśmy już, powiedzmy, gra się będzie kończyło. No i tu mamy podpowiadajkę, za co będziemy punktować. Tutaj mamy tabelkę też, za co będziemy punktować. Pierwsze punktowanie w tabelce jest za kafel w pełni zdobyta energia, czyli chodzi o to tu, tak? Jeśli 4 zdobyliśmy, byśmy mieli 15 punktów. Tu mamy też to ładnie przedstawione, tak? Czyli wszystko opróżniliśmy, mamy 15 punktów. Opróżnienie chodzi o te dwa, tak? Nie, że sobie jakiś zygzak, tylko chodzi o dwa tej samej. Za monumenty tu będziemy dostawać punkty za te kosteczki, które tutaj leżą, tak? Tutaj zdobujemy w ten sposób, że wystarczy 3 plus więcej, to mamy 12 punktów. Później mamy za filery z ziemi, oczywiście też będziemy dostawać punkciki. No i za ten kafelek nasz, jeśli mostu, jeśli go odkryjemy tutaj trzeciego poziomu, tutaj mamy punktację, one są dwustronne, także ta punktacja za każdym razem będzie ciut inna. I oczywiście ten, kto ma najwięcej punktów, wygrywa. A więc jesteście po zasadach, widzicie mniej więcej, o co chodzi w tej grze. Oczywiście więcej w odcinku powiem Wam tam usłyszycie o niej. Tutaj tak w skrócie Wam powiem, że ta gra jest od 1 do 5. Gdzieś tam wyszedł dodatek jeszcze do tego, dosyć długa na to, co ona nam oferuje, tak, bo będziemy sobie musieli poczekać, aż każdy monument się ułoży. Gra dzieli się na takie dwie fazy, czyli faza, no to mówię, pauzy, czyli musimy naładować sobie tą energię trochę. No i druga faza, gdzie będziemy sobie kombinować i wyrzucać tą energię. I ta faza może troszkę nam dłużej zająć czasu, ale jeśli macie okazję, to spróbujcie tę grę. U nas jeszcze ona chwilę pobędzie, ale niestety też wyleci z kolekcji. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.